Cześć, tu Ciekawa Mama. Szum suszarki, małych przenośnych szumidełek, czy ten puszczany z telewizora to codzienność wszystkich młodych rodziców, a przynajmniej większości, bo pomaga uśpić maleństwo i zapewnić mu spokojny sen. Ale my, dorośli, po dłuższych momentach, minutach, godzinach słuchania tego jednostajnego dźwięku stwierdziliśmy, że czujemy się troszkę zdezorientowani, troszkę poddenerwowani. Dlatego zastanawiam się, czy to aby na pewno jest dobre dla dziecka. I tym razem chciałabym zapytać eksperta, neurologa, jak taki szum wpływa na układ nerwowy dziecka.
Pani Aniu, jako neurolog dziecięcy potwierdzam, że małe dziecko, noworodek, małe dziecko do 3. miesiąca życia bardzo lubi się czuć bezpiecznie, tak jak w łonie matki, tak? W związku z tym chce, żeby było mu ciepło, żeby mógł przyjąć pozycję embrionalną, stąd też sukces wszelkiego rodzaju otulaczy, rożków, które dają takie poczucie bezpieczeństwa dziecku, a także dźwięki z otoczenia, żeby przypominały mu sytuację, jaka była w łonie matki. A co słyszy dziecko w łonie matki? Słyszy krążącą krew, prawda, czyli szum krążącej krwi, słyszy odgłosy bicia serca matki i słyszy perystaltykę przewodu pokarmowego. Jeżeli słyszy na zewnątrz już po urodzeniu takie dźwięki, czuje się bezpiecznie. Stąd sukces, tak jak pani Aniu powiedziała, tych wszystkich aplikacji generujących szumy. Przy czym trzeba podkreślić, że nie wszystkie te aplikacje, nie wszystkie te szumisie spełniają dokładnie te wymagania, które dotyczą dźwięków wewnątrzmacicznych. Trzeba powiedzieć, że natężenie tych dźwięków to jest głośność do około 50 decybeli, więc przed tym przestrzegamy, żeby to nie był dźwięk głośniejszy, bo może być niebezpieczny dla dziecka. A także częstotliwość tych dźwięków jest poniżej 3000 Hz. Więc nie wszystkie te aplikacje spełniają te kryteria. Z mojej wiedzy certyfikowane szumisie mają głośność do 60 decybeli, czyli one mniej więcej mieściłyby się w tej normie, aczkolwiek zalecalibyśmy, aby urządzenia były sytuowane nie przy głowie dziecka, tylko w pewnej odległości, czyli powiedzmy około 1 metra. Jest to istotne właśnie dlatego, żeby uzyskać głośność nieprzekraczającą 50 decybeli, Ale także, Pani Aniu, jest to istotne dlatego, że takie urządzenia, czy to będzie telefon komórkowy z aplikacją na YouTubie, czy inną, czy to będzie szumiś, to jest urządzenie, które także generuje pewną niewielką, ale dawkę promieniowania elektromagnetycznego, jak każde urządzenie. Jeżeli mamy to umiejscowione bezpośrednio przy główce małego dziecka, to to jest potencjalnie szkodliwe dla mózgu. Dlatego, że kości czaszki maluszka są bardzo cienkie i mózg jest bardzo mocno uwodniony, co stwarza warunki do przenikania tego promieniowania elektromagnetycznego kilkakrotnie większe niż na przykład u człowieka dorosłego. Także daleko od główki dziecka to po pierwsze i głośność nie przekraczająca 50 decybeli to po drugie. A po trzecie i najważniejsze, nie nadużywajmy tego typu urządzeń czy aplikacji. Z takiego powodu, Pani Aniu, jak Pani sama powiedziała, prawda? Czyli, że to powoduje uczucie zmęczenia u osoby dorosłej i także przy dłuższym czasie korzystania będzie powodowało uczucie zmęczenia u takiego maluszka. Korzystajmy tylko jako taki emergency, na ratunek, tak? Czyli chcemy, żeby dziecko się uspokoiło i zasnęło. Włączmy mu takie urządzenie na te kilka, kilkanaście minut. Jak dziecko zaśnie, urządzenie wyłączamy. Znam takie mamy, które korzystają z tego przez całą noc. Co się wtedy dzieje? Jest to bardzo prosta droga do tego, żeby dziecko po prostu przyzwyczaiło się, że śpimy tylko przy szumie. I to w dłuższej perspektywie będzie bardzo niekorzystne. Maluszek potrzebuje też ciszy i maluszek potrzebuje też, żeby dochodziły do jego mózgu inne dźwięki z codziennego gospodarstwa domowego, bo to jest prorozwojowe, to po prostu służy rozwojowi. Także gdybym miała jednym zdaniem odpowiedzieć, czy tego typu aplikacje są bezpieczne, to odpowiem tak, że są bezpieczne, ale pod warunkiem używania certyfikowanych urządzeń i używania naszego zdrowego rozsądku, czyli limitowania i ograniczania czasu narażania dziecka na tego typu bodźce. Nie ukrywam, że zgłębiałam ten temat przede wszystkim jako babcia aktualnie moich 11-miesięcznych bliźniaków. Jak to z bliźniakami bywa, na początku było ciężko, trzeba było sobie jakoś radzić, stąd chciałam właśnie też zastanowić się, na ile to jest dla nich bezpieczne i na ile skuteczne. Korzystaliśmy oczywiście z suszarki, dlatego że suszarka ma dodatkowy aspekt. Dzieci, które są dziećmi kolkowymi, ciepło emitowane przez suszarkę na brzuszek pomagało jeszcze w aspekcie kolek, tak? Czyli nie dość, że uspokajało szumem, to jeszcze pomagało na kolki jelitowe. Natomiast znowu podkreślam, na chwilę, na krótko, a nie na długi czas. Natomiast jeżeli chodzi o sam szum, który ma służyć do uśnięcia dziecka, to korzystaliśmy z aplikacji.
I z danych podanych w literaturze wiadomo, że najkorzystniejszą częstotliwość ma szum różowy i szum brązowy, który jest w tych aplikacjach prezentowany, dlatego że to jest częstotliwość poniżej 3000 Hz. Częstotliwość szumu białego, który niejednokrotnie jest w urządzeniach typu szumisie, jest wyższa i ona jest mniej skuteczna jako szum uspokajający dziecko.